Cześć, siemko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku już z serii Od Zera do Milionera. Oczywiście i jest ze mną oczywiście gość y, specjalny.
Witam.
No, oczywiście, no, e, jest oczywiście ze mną Kryspin, wpadajcie oczywiście na jego kanał, który jest link w opisie, co?
Nie no, witam. <laughs>
I na samym wstępie zostawcie piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii.
Dobry.
Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, no bo lecimy do końca grudnia po trzy tysiące dwieście subskrybentów.
Podam.
I napiszcie hashtag oczywiście, no, które, a ja wam przypnę ser-, serduszko i wpadajcie na, na grupę na Discordzie, która jest podana.
Albo gość specjalny, albo gość. Hashtag gość.
No, gość też oczywiście może być hashtag i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. Co? Co będziemy oczywiście w tym odcinku robić? Dlaczego hashtag ogólnie tur, jak tura oczywiście nie mamy, co? Ale za chwilę, widzowie, wszystko się dowiecie. Ty oczywiście, mój drogi gościu, wiesz, będziesz uprawiał Deutz-Fahrem.
O.
No, tutaj oczywiście stoi Deutz-Fahr, co?
Dobra.
I tam ogólnie stoi tutaj kultywatorek, tutaj ten. I uprawiaj oczywiście to pole ten, po orce, które jest zwapnowane.
Dobra. No luzie.
No, a ja, a my widzowie sobie ogólnie e, jedziemy oczywiście. Ale koguty masz, kurde, oporowo widać w ciebie, że jest.
No musi być oporowo.
Co?
A ty bez oporu?
No, bez oporu, że...
A, a ty z prasą jedziesz?
No, z prasą oczywiście jadę na sklep, oczywiście prasa, widzowie, nie jest nasza.
<laughs>
Aha, ja tutaj oczywiście widzę troszkę źle pojechałem. Chyba, pierwszy raz ogólnie tędy wyjechałem prze, przez tory, tą częścią gospodarstwa, ale co? Hej, jedziemy oczywiście na sklep, oczywiście na sklepie widzowie, no niestety musimy, musimy kupić tura, tak, kupimy sobie widzowie tura, ale o sprzętu całego nie będziemy ogólnie kupować, tylko kupimy widły do belek, no bo nie ma co wydawać oczywiście pieniędzy na głupoty, no bo i tak y, tych wydatków mamy ogólnie sporo, no sporo mamy ogólnie wydatków, więc będzie trzeba widzowie jeszcze kupić pług, nowy siewnik i widzowie dwie jeszcze inne ogólnie rzeczy, ale to zobaczycie już niebawem, jakie to będą rzeczy. Oczywiście widzowie, niby coś tam zarobimy, ale to E, to to widzowie będą małe ogólnie pieniądze, ale co? E, sobie jedziemy na sklep, wolno to jakoś jedzą, jedzie, no bo chyba nasz Deutz-Fahr jedzie pięćdziesiąt trzy na godzinę, jak się nie mylę.
To pięćdziesiąt trzy.
No, pięćdziesiąt trzy na godzinę, ten jedzie cztery, czterdzieści dwa. E, ty, ty pewnie robisz tam pie-, pierwszy przejazd, przejazd.
Nie no, robię już naokoło, zaraz będę kończył. Poprzeczek jeszcze mi został.
Dobra. Więc co? My widzowie oczywiście tutaj zajeżdżamy ogólnie na warsztat, oddajemy praskę, ogólnie żeby zaraz tutaj Zetora nie sprzedać. E, tutaj zwróć, dobra, zwra-, zwracamy i od razu Zetora bierzemy na warsztat, e, modyfikuj i bierzemy tura Quicka, no bo Hauera no to nie będziemy na pewno brać, no bo ten tur mi się nie podoba. Co my tysiąc pięćset ogólnie widzowie zapła-, zapłaciliśmy za konsolę, odpalamy ogólnie naszego Zetora i podjedziemy sobie na sklep. W sumie mogłem ogólnie kupić mu teraz tura, ale to zaraz w sumie kupimy, jak podjedziemy pod sklep. E, ale trzęsie się ten Zetor trochę. Oha. Dziwne to trochę. E, co? E, się zastanawiam widzowie, jakiego tu ogólnie tura kupić mu, ale tak patrzę, ten Zetor ma chyba... E, kupię mu chyba tego tura za osiem pięćset, tak. E, za osiem pięćset widzowie tego tura e, kupię i na pewno kupię widły do belek, ale tak patrzę, że widły do belek, no to nie podobają mi się ogólnie w tym farmingu. Będę musiał ogólnie widzowie jakieś z modów poszukać widły do, do belek, ale dobra. Kupię te widzowie widły za sześćset złotych. No te pewnie widzowie powiecie, dlaczego mi się te widły ogólnie nie podobają. Ogólnie nie podobają mi się, że są te, takie nowsze ogólnie i tutaj widzowie mają ogólnie dwa, ogólnie dwa zęby ogólnie po rogach i to ogólnie jeszcze u góry. No, no, no nie podobają mi się ogólnie. I tyle ten. Co, zaczep-, zaczepiamy ogólnie tura i czekajcie, dobra, i podjedziemy sobie tutaj, zaczepimy sobie ten. Ciekawe, czy ogólnie ten nawóz byś yy, wziąłbym, no bo na gospodarstwo. Yy, zaraz sobie zobaczymy, nadziejemy. Dobra. Nie, ch- chyba nie weźmiemy tego ogólnie. Nawozu obciążnika też widzowie nie będę brał, no bo Zetorek na pewno ogólnie da radę nasze. Co? E, jedziemy sobie widzowie na gospodarstwo bez żadnej ogólnie maszyny. E, co? Kolejne widzowie, tak jak mówiłem, pług ogólnie będziemy kupować, ale pług no to na pewno z modów będę brał jakiś, no bo e, najmniejszy tutaj ogólnie pług jest w tym farmingu, no to trzy skibowy.
Trzy widzowie skibowego, no to na pewno pługa nie będę brał, a pięć, a potem widzowie jest pięcioskibowy, a pięcio, no to jest na pewno za duży ten pług jak na nasze gospodarstwo.
Ej, sąsiad.
No.
Mi się wydaje, że jakiś wyjdzie od J M Z, ten trzy skibowy, cztery i piąty.
No.
Pięcio.
E, ale jaki sąsiad tutaj?
Na dniach chyba. Nawet. Ej, <laughs> chłopie, z przyzwyczajenia.
No, sąsiad. Ale ciekawe kiedy wyjdzie ogólnie.
No, nie wiem, już przecież każdy już go ma, nie?
Może w, w, w tym tygodniu wyjdzie. No chyba ma jak to Bolek z Tanasem mają.
Ko, te, bo nie, M, M S T ma całe, yy, Riot.
No.
No całe M S T wiadomo, tam co i z nimi nagrywają.
No. A, ogólnie.
I fajnie wygląda.
Og- ogólnie a propos widzowie, no to w tym, w tym odcinku będziemy s- sprzedawać zagrodę na krów i krowy. My też troszkę pieniędzy ogólnie zarobimy, no bo mamy trzydzieści siedem tysięcy, więc dziesięć tysięcy wydaliśmy na tura, kurde. Troszkę sporo, ale co, no, tur też ogólnie będzie dobra inwestycja. Yy, też widzowie tych belek jak na razie ja sprzedawać nie będę, no bo te belki mi się przydadzą. A, yy, więc no, yy, co, też po dwie belki na pewno będę widzowie brał natura. Trochę właśnie o tym ogólnie mówiłem, ale ten. Ciekawe, czy są jakieś widły na ModHubie.
Yy, chyba na razie nie ma.
To c...
A nie, są, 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 takie, no ładne są.
No. Ja, ja to bym chci- chciał takie widły, jakie byli w farmingu dziewiętnaście.
Że takie, dobra, wiem, o które ci chodzi. Chyba są, są, są takie, jeszcze są.
Normalne. Od stola. I tur też chyba. No.
A wyszły chyba takie z dużą taką ramą na przodzie. Że takie jest wysokie.
Ale z, ty, sporo jednak z, zrobiłeś.
No, naokoło i...
Ogólnie, z, nie wiem, z, zaraz się ogólnie z, zamienimy. Ja też bym ogólnie chciał sobie porobić, ale tak patrzę, że te minuty odcinka lecą szybko.
Dobra, na luzie. No jak razem się nagrywa, to ta. Jak ja sam nagrywam na przykład drogę na sukces, to wolno to leci.
Ja cię kręcę, belkę wywaliłem.
Ej, ale nie mogę się przyzwyczaić, nie? Ja mówię, co takie małe pola są?
Jak to małe.
No bo ja wiesz jak mam.
A, większe.
Jakie dupne. No. Ja ogarniam trzy, trzy godziny jedne pola, a tu parę minut i zaraz skończę.
Ale tutaj tak szczerze... Nie no, ale każdy ma ogólnie swój pomysł też.
No ta, no. Ty masz swoją na gospodę, ja mam.
I, i to się ceni ogólnie.
A nie jak niektórzy, nie, co widzieliśmy na YouTubie jeden do jeden, zero do farmy. Ma pistolet i...
No. To jest...
Wszystko jeszcze te same słowa mówi, to samo kosi co oni, to samo robi, no a tam.
No.
Nie będzie mówić kto.
No nie. To jest bardzo słabe, e, słabe tak naprawdę.
Ale paru jest takich. Bo po to mają głowę, żeby pomyśleć, nie?
No.
Tylko ciągniki w, w sumie mamy takie same, ale to ten, ale na sam początek, no to tak szczerze, no to trudno wy, wy, wybrać inne ciągniki.
No tak.
I nie ma takich ciągników, co by do siebie tak naprawdę pasowali.
No i był ten czerwony, ale ja nie chciałem, bo bym wziął i wiesz, co by było pisane, że jak Mafia Salec, a jak inni nagrywa jeden do jeden, to wiesz.
No. No. Ten samej, ale ten samej, no to jest podobny do Deutz-Fahra tak naprawdę.
No tak.
Środek. Nie, nie wiem, czy to jest ta sama firma, czy, czy co?
Yy, po prostu Deutz-Fahr to robi, tylko inna marka, wiesz? Chyba by, mi się wydaje, że podwykonawcą był Deutz-Fahr.
No.
Ale czy jestem, nie, czy nie jestem pewien na sto procent, nie?
Nie no, ale ten tur, no tak pasuje do tego Zetora tak naprawdę.
Ja też chyba w Zetorze mam tam.
No masz tura w, w Zetorze.
Też zamówię. No, no.
Chyba do Deutz-Fahra nie da się założyć tura.
Nie, nawet nie sprawdzałem, nawet nie próbowałem, ale też chyba można. Ale Deutz-Fahr by nie wyglądał moim zdaniem.
Trudno to określić.
Ty masz... A ty masz jakieś plany już na przebudowę?
Yy, ogólnie to mam jakieś plany, ale to nie będę zdradzał, bo powiem ci poza odcinkiem. O, tak. Jakie mam plany. Bo ty zapewne...
Ja ci tu zostawiam jak coś, nie? Już robotkę.
No.
Bo już trochę mało zostało.
Dobra.
Połowa.
A ja tobie daję ogólnie Zetora.
Czekaj, no dobra.
Dobra.
Łe, tu się powodzi.
No dobra.
Wapniarkę ma.
Co? E, masz ogólnie widzowie Zetora, a my zanim ogólnie przejdziemy do naszego Deutz-Fahra, no to pójdziemy ogólnie do naszego e, pastwiska.
O, proszę.
My też widziałem, że niektóre osoby ogólnie mają ze, z, z, problem ze sprzedażą ogólnie zwierząt, ale, ale to widzowie patrzcie, tutaj ogólnie podchodzicie pod to, klikacie tutaj i, i normalnie sobie sprzedajecie to. Bo ogólnie sąsiad widziałem ogólnie na grupach na Facebooku, że ten niektóre osoby problem, ale
No ja też to widziałem właśnie. Nawet niektórzy youtuberzy. Nie powiem jacy, ale też mają.
Heros. <laughs> No co, on, on miał problem.
<laughs> Same, no, Heros, Kolis i w ogóle.
No.
A to tam jest po prostu wyjście takie z boku.
No tak.
Wejście, wyjście. Przecież słuchałem z Komila. Wejdę, wyjdę, wyjdę.
No. Wejdę, wyjdę.
Dobra, co? Tutaj ogólnie widzowie sobie sprzedamy to pastwisko. I tu będzie, no, coś innego stało. No, coś innego będzie tutaj stało, no nie powiedziałbym, ale to praktycznie obok będzie.
Oho.
Mniejsze będzie tutaj stało coś, nie, nie takie wielkie jak teraz. A ty sąsiad masz chyba zagrodę.
Nie, ja by kurki mam.
Aha. No ja co?
Ja, ja zero pożyczki mam.
No, no ja też mam zero.
Tu masz tyle hajsu?
No bo ja miałem sto tysięcy.
A ile miałeś hajsu na start? Ja miałem dwadzieścia. A no.
No, tak jak jak, to gra daje. Więc ten, więc wiesz.
A to ja miałem dwadzieścia pięć koła na start, więc...
Ale ten Deutz-Fahr tak fajnie wygląda. Z tym ten. Nie no, ale w, w ogóle to oświetlenie tak, takie zajebiste jest.
Jak ja miał sto koła, to bym miał gospę przebudowaną. Akurat tyle potrzebuję. No nie, sto pięć potrzebuję.
Ej.
Coś idzie?
Dobra. Spokój już jest. O, ale to oświetlenie, nie no, to tak naprawdę fajnie wygląda. To od czarnego. Ale tekstura ten po kultywatorowaniu jest fajna. Aha, dobra.
Opa. Belki pozbierane.
Dobra. Czekaj, jak chcesz, no to możesz jak to z, z, zwap, zwapnować, jechać ogólnie po wapno do sklepu.
Dobra.
To pole. Chyba wymaga wapna.
Zaraz ci powiem, czekaj, tylko ułożę belkę.
Ta, wy, wymaga wapna, więc możesz ogólnie jechać.
O.
Do sklepu.
A nie, a masz przecież, a masz przecież pół tego.
Ta? Pół.
No, no jeszcze masz połowę.
No to dobra. O, o to wapnuj. Wapnuj tak. I, I ja myślałem, że ogólnie, ogólnie mam pusty rozsiewacz.
Nie masz, sześćdziesiąt procent.
Pomyliło mi się. Z, z innym save'em w, w tym farmingu. No, ja jak na razie w krowy ogólnie tutaj nie będę szedł na początek.
Ja tak samo mam.
No, ogólnie... Albo iść ten <laughs> w sałatę.
<laughs> Dobra, widzowie.
Dobra.
Nie no, ja mam dwie te postawione, wiesz?
No jak na razie ogólnie ja sałat nie mam. Całe pole ogólnie. W szklarni.
Ja nic nie wiem.
Nie no, ale tutaj mi chodzi.
Na moim polu.
E, no, te tutaj.
No.
Albo tam, co masz teraz miejsce, po tych rojach będziesz miał.
Całe pole w szklarni postawione. Nie mogę. Z beki. <laughs> Sałata... Nie no, sałata no to jednak to jest ten...
Biznes.
Kozacka. O, w, w realu jak to?
Polecamy, <laughs> polecamy.
Człowieku, w realu stałem się nikim, ale, ale z, w, poszedłem w, w sałatę i jestem teraz milionerem.
Polec. Jak się szybko dorobić? Postawcie szklarnię. O, bo...
No.
Masakra to jest. Bo my testujemy sobie tak.
Postawcie takie, postawcie tak, nie wiem, z dziesięć szklarni. No to zobaczycie.
Albo, albo dwie największe, albo dwie największe.
No.
To też już wam dużo zrobi.
No. Dwie największe. My ogólnie mieliśmy, nie wiem, chyba dwie, potem postawiliśmy trzecią, czwartą, a potem już
<laughs> Mamy gdzieś ogółem dwanaście albo dziesięć i z tego osiem dużych i, i reszta tych małych.
no.
I zarabiamy za jedno przewinięcie dwieście koła.
No.
A, bo my testujemy, widzowie, dla was, jak to tam, jak to się, jak najszybciej zarobi.
No. Testujemy. Jak szybko zarobić w farmingu. Nie no, ale
I polecam sałatę. <laughs>
tutaj ogólnie widzowie nie będę szedł jak na razie ten, aż tyle w sałatę. No, no wiadomo, postawię ogólnie yy, jedną szklarnię, tą wielką, ale to nie no, jedną szklarnię sobie postawię.
Nie no. No z pięć.
Albo te dwie, yy, małe szklarnie, te dwie.
Ja mam tą średnią, ja mam tą średnią, no, za osiemnaście. Nie wystarczą.
O. <laughs> Za osiemnaście średnio sezon będzie ten. Wielka. Nie no, ale tutaj tak szczerze, ty, ty sam szczególnie masz ogólnie jakieś pole kupione. Ty masz tam cztery pola, jakby tak nie patrzeć.
Yy, ci powiem. Tak, mam e, e, łąkę.
Oryginalnie.
No, ta, bo ja nie chciałem hajsu, tylko łąkę sobie kupiłem, nie?
O.
Dlatego miałem dwadzieścia pięć koła. Na start.
A ja tutaj w ogóle pola nie mam żadnego, tylko trzy mam pola.
Czekaj, ci powiem. Czy dobrze sobie ustawiłem? Ta, bo ona kosztuje sto. No. Ta, bo ja miałem tam, tam łąkę mam.
Zastanawiam się nad miniaturką.
No i w sumie dobrze zrobiłem, bo zamiast hajsy to ten, nie?
No.
Łąkałem.
Tak to będzie pole. Ty bardziej poszłeś ten w, w pole niż ten w pieniądze. Na początek.
No jestem ciekaw, ile teraz zarobię z tych pól, nie? Trzech moich.
No ja też jestem ciekaw.
Ko... Tak długo będzie się samo to kosiło. Jak za dwa sezony albo za trzy to się powiększy. Trochę lipno, że samą tą serię mam. Bo to ciężko, nie samo. Jak już na przykład będziesz miał trzy pola takie powiększone. O.
No, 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 e, albo sobie wyobraź mieć całą mapę potem pól.
Weź to uprawę są. No.
Kurde, to to potem będzie.
We dwóch to git, we trzech to zajebi... We dwóch to średnio, ale są to masakra.
Nie no, ale jakoś damy, e, jakoś damy radę. Ogarniania pięć godzin, a nagrywania ten dwadzieścia minut.
<laughs> No tego live'y niedługo będą. Tak czuję, że jak już coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej to live'y będą wchodzić w grę. Sąsiad, muszę ciebie namówić, żebyś zrobił kiedyś live'a. I to możesz mieć taki net słaby, a tak ci pójdzie net. Bo ta, temu ustawialiśmy.
No.
Waslowi, wujowi to on ma net jeszcze słabszy od ciebie, a mój normalnie idzie, nie? sto osiemdziesiąt p live. Tylko mu dobrze ustawił. Uuu! Sąsiad, panie.
To sąsiad ten? Skończyłeś już tam?
No.
Dobra. Ja, ja widzę tutaj ogólnie sobie stawiam ogólnie yy, Deutz-Fahra. Co? Yy, ten odcinek będzie ogólnie króciutki, no bo tylko dwadzieścia minut ponad wyszło. Ale co? W tym odcinku to już będzie na tyle. Oczywiście Kryspin cofa. Yy, co? Widzimy się oczywiście już w kolejnych odcinkach już za dwa dni. Co? Na razie, cześć.
Elo. O kur...